Siemanko mordki, ja jestem Niko. Przed odcinkiem nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba, bo próbujemy dobić 100 subów. A dzisiaj chciałem wam powiedzieć o nowym kanale, który będzie dodatkowym jakby kanałem i link do niego macie w opisie. A kanał ten to NIKOQ18 i po prostu jestem ciekawy, jak się przyjmie. Grafiki były robione przeze mnie, ponieważ jak wiecie, znaczy nie wiecie tego, ale dokładnie ogarnąłem sobie grafiki, jak nauczyłem się być grafikiem i według mnie to jest totalnie kozackie. Więc mogę też komuś zrobić grafikę. No, uczyłem się trochę i ogarnąłem takie podstawy, więc jakby według mnie fajnie to wyszło, ale nie wiem. W sumie możecie ocenić. Grafikiem zostałem totalnie tak z dupy, bo do dzisiaj to było przed szkołą jakby, no. Powiedziałem, nie wiem, spróbuję w Photoshopie coś porobić, bo i tak nie ma co robić, nie chcę się zbytnio grać. I patrzę, a tam dosłownie takie, że wow, ej, umiem coś zrobić, nie? No i dobra, no i staram się coś zrobić w ogóle cokolwiek, ale no jakoś mi to wychodzi, nie? Jakoś mi to wychodzi. I ten baner i logo kanału było robione przeze mnie, więc nie jest to grafika mojego, którego miałem, tylko było robione po prostu przeze mnie i nie wiem, czy to fajnie wyszło. Chyba tak. Link do kanału macie w opisie, możecie wejść, dać suba. Na razie filmów nie ma, ale dokładnie tam będą szoty chyba z live'ów. Przynajmniej ja tak myślę, ale nie mam jeszcze <laughs> pomysłu, co będzie na tym kanale tak naprawdę. Na razie kanale będzie pustka i jak ktoś ma pomysł jakikolwiek na to, co tam może być, to może napisać po prostu. Bo no ja nie mam pomysłu, nie? Według mnie może, nie wiem, szoty tam być lub cokolwiek innego. Jakby ktoś nie wiedział, nie? No to w sumie tyle. Ja po prostu jestem ciekawy, jak moje grafiki się przyjmą, bo nie wiem, jak się przyjmą. Według mnie wyglądają fajnie, ale to według mnie jakby, więc wiecie, no i według mnie to ja wszystko mogę. Wiecie, jakby, nie wiem. Kanał oczywiście już trzeci raz powiem, że jest link w opisie, więc możecie sobie wbić, dać suba. Na razie filmów nie ma, ale niedługo będą. Profilowe sam i baner kanału też sobie sam robiłem. No i w sumie tyle sam robi. Bo nic innego nie robiłem samemu.
No to ciekawi mnie bardzo, jak to się po prostu przyjmie. No i możecie też wpadać na kanał DaySey, gdzie tam, no nie ma filmów. Znaczy, no były filmy, no. Kiedyś były, ale DaySey się skończył. Teraz tylko, nie wiem, idziemy na skate'a, chłopowi się nawet nagrywać nie chce, nie? Jeszcze mówi, że ej, ja nie mam subów. Ciekawe dlaczego. Więc bardzo mnie to ciekawi, naprawdę. Oczywiście linki do tych kanałów macie w opisie filmu, więc jak sobie mordo zjedziesz na dół, to tam masz. Może, nie wiem, to być kanał jakiś commentary, coś w tym stylu. Nie wiem. Ten kanał może dosłownie wszystkim być. Nie wiem, naprawdę zastanawiam się, czym to będzie. No to ja kończę ten odcinek. Linki do kanałów macie w opisie. To tyle na dziś. Do usłyszenia i cześć!